Tak, dzisiaj pogadamy sobie troszeczkę o modułach. A, tak jak Wam powiedziałem, jest tego trochę u mnie. A, pogadamy sobie o pierwszym z nich. Mamy głośnik do dyspozycji, to jest pierwsza generacja. Nie wiem dlaczego mam też drugi, ale ten uważam brzmi lepiej. Mamy baterię. Co mamy dalej? Mamy kamerkę trzysta sześćdziesiąt, którą widzieliście jak podłączałem na początku. I mamy rzutnik, jak najbardziej. Co mamy dalej? Mamy aparat Hasselblada. Tutaj jest taki mały trik, żeby wyjąć. Tak, mamy Polaroida. Aparat Hasselblada, najbardziej chyba znienawidzony przez youtuberów i wszystkie, wszelkiej maści recenzentów, dziennikarzy sprzęt. Ja widziałem tylko chyba ze dwie przychylne. Zupełnie moim zdaniem niezasłużenie. <clears throat> Natomiast no tak to było. A i jeszcze ostatni, ale nie najgorszy, który nie mieści się do tej mojej super walizeczki, czyli Gamepad. Jak widzicie, jest tego sporo. To kolejne podejście do innowacji, jeśli chodzi o firmę Motorola. E, wszystkie te moduły pasują do rodziny Z, e, dzięki tym tutaj, e, złączom i magnesom, które trzymają to wszystko w kupie. Dobra, przejdziemy sobie teraz do omówienia pierwszego z modułów. Dobra, zaczniemy od e, najbardziej efektownych modułów. E, generalnie uważam, że są trzy, cztery, w zależności czy ktoś gra, czy nie, najbardziej efektowne z tych modułów. Ja lubię każdy, natomiast na ludziach zauważyłem, największe wrażenie robi rzutnik, kamera trzysta sześćdziesiąt i Polaroid, czyli e, możliwość drukowania zdjęcia z telefonu. Zacznijmy sobie zatem od rzutnika, bo wiem, że wielu ludzi <clears throat> Pytało o to, jak to małe urządzenie działa, jak sobie daje radę, jak długo świeci i tak dalej. Pierwsza rzecz jest taka, że to urządzenie Motorola zbudowała z własną, w sensie z dedykowaną tu baterią w tym urządzeniu. To już dużo mówi, dlatego że tutaj możecie sobie sprawdzić, czy bateria jest naładowana, czy nie. Jest taki dotykowy kółko. E, tutaj macie te e, piny, tak, które łączą się z telefonem. W momencie, kiedy dołączamy telefon do rzutnika, już było słychać, że zadziałało. I włączając rzutnik, tak, widzimy, że świeci. Jest, już, już rzutnik zaczyna wyświetlać. Tutaj mamy kółeczko, które dostosowuje ostrość. Ja go wyłączę, żeby nie przeszkadzał. Mamy ostrość, tak. Mamy tutaj taki nawet takie miejsce, gdzie słychać, jak wiatraczek chodzi i chłodzi ten rzutnik. Jak to urządzenie się sprawuje? Mamy klapeczkę, tak, dzięki której możecie postawić urządzenie i wyświetlać sobie na ścianie, na dowolnej powierzchni płaskiej filmy. Jak to urządzenie się sprawuje? Otóż muszę powiedzieć, że sprawuje się bardzo dobrze, jeśli tylko pamiętacie o tym, jakie ma parametry. Tu nie zobaczycie nie wiadomo jakiej rozdzielczości, natomiast do oglądania filmów spokojnie to wystarczy. Jest powiedziane, że do siedemdziesięciu cali to można nawet wyświetlić. Czy w pokoju musi być ciemno? Tak, musi być ciemno, no przynajmniej szaro, żeby było coś widać i dobrze jest wyświetlać to na białej powierzchni. Natomiast ciągle, mając te ograniczenia na uwadze, i tak uważam, że ten rzutnik świetnie się sprawuje. Osobiście kilka razy użyłem go w ciekawych sytuacjach. Raz, kiedy, kiedy byliśmy z, ze znajomymi pod namiotami, masa dzieciaków biegających, nieogarniętych. Już wiadomo, że dzieciaki jak mają chwilę wolnego, to biegają i tak dalej, wariują. Chcieliśmy je złapać w jedno miejsce. Wyświetliłem z tego rzutnika na domku jednorodzinnym, na białej ścianie bajkę. Do zestawu doszedł nam głośnik Bluetooth, więc pięknie wszystko zadziałało. Dzieciaki były jak zahipnotyzowane, więc nie chciały w ogóle kończyć tej bajki, to inna sprawa. Natomiast to się świetnie sprawdziło. Sprawdziło mi się też u klienta, u którego wysiadł rzutnik, a pokazywaliśmy aplikację akurat, czy prezentację na slajdach Google'a. Bez problemu. No, efekt wow był niezły. Przez pierwsze kilka minut ludzie patrzą, co ty właśnie zrobiłeś. Więc ten rzutnik jest naprawdę dobry. Parametry ma takie, że spokojnie da się oglądać na nim filmy. Więc jeżeli zastanawiacie się nad czymś małym, a macie przy okazji telefon Moto Z, albo na przykład planujecie kupić Z trzy, to polecam rzutnik, naprawdę daje radę. Jest to jedna z ciekawszych innowacji, jeśli chodzi o, o Motorola.
Kolejnym urządzeniem, które omówię, kolejną innowacją była kamera trzysta sześćdziesiąt dołączana też do Moto Z. Ściągamy to i mamy urządzenie, które nam nagrywa świetne filmy o bardzo dobrej rozdzielczości. Ma dedykowane mikrofony, przycisk spustu migawki jest tutaj. Możecie robić filmy i, i cykać zdjęcia. Jak to się sprawdza? E, najlepiej to się sprawdza w połączeniu z goglami do wirtualnej rzeczywistości oczywiście, dlatego strasznie ubolewam, że w końcu nie powstał taki moduł do, do Zetki. Natomiast generalnie jakość filmów jest bardzo dobra. Tutaj chyba do, do cztery K, zaraz zresztą zobaczymy, mogę odpalić e, aparat i od razu zobaczyć e, w ustawieniach, jak to wygląda. Tak, cztery K Ultra H D i generalnie przy filmach e, trzysta sześćdziesiąt dobrze jest takiej rozdzielczości używać, no bo jednak później zakładacie te gogle i to jest dość e, łatwo zauważyć tam piksele. No przy takiej rozdzielczości jakby nie ma o tym mowy, więc e, to robi niezapomniane wspomnienia z wakacji. Tak Wam powiem, do czego to użyć. E, nagrywając krótkie nawet filmiki z miejsc, które odwiedzacie, e, no tworzycie sobie wspomnienia na zawsze. One już zostaną po prostu e, dostępne. Zakładając gogle możecie się dosłownie w te miejsca przenieść, tak to działa. Dodatkowo powiem, że e, zdjęcia, które to robi, e, czy filmy też podlegają edycji, e, mając założoną tą kamerę. I na przykład jak nakręcacie film trzysta sześćdziesiąt i ktoś jeździ w kółko, to jesteście w stanie sobie wyedytować tak ten film, jakbyście podążali kamerą taką tradycyjną za nim. E, też super efekty. Zdjęcia można normalnie podkoloryzować filtrami, jak się zrobi, po-, pobawić się nad kontrastem i tak dalej. Więc tutaj jest też e, sporo możliwości. Też moduł, który polecam. Świetna zabawa. Kolejny moduł to Polaroid, jak widzicie. E, moduł, którego długo w Polsce nie było. E, moduł, którego oczywiście nie będziecie używać na co dzień, tak? To jest, to nie jest tak, że Polaroida używam na co dzień. Ale są takie sytuacje i ja wiem, że teraz większość, czy tam część z ludzi powie, a, ale mam jeszcze aparaty Insta, takie jakby na Bluetooth i drukarki i one spokojnie dają radę, mamy jednorazowe aparaty, tak, to wszystko się zgadza, ale jednak możliwość zrobienia czegoś takiego, czyli wyciągnięcia telefonu, dołączenia Polaroida i wydrukowania zdjęcia z telefonu bądź co bądź, no robi niezapomniane wrażenia. Dodatkowo, jak Wam powiem jeszcze, że te papiery, które tutaj się wkłada do środka, to są tak naprawdę naklejki, to możecie produkować dowolne naklejki swoje. Świetna zabawa z dzieciakami, więc też jeżeli kupujecie Moto Z trzy, które jest aktualnie chyba najnowsze dostępne w Polsce, nawet na pewno, to też rozważcie ten moduł, jeżeli go gdzieś znajdziecie, bo jest naprawdę wart tego. E, sytuacje, w których mi się przydał, no głównie z dzieciakami, wiadomo. Natomiast mam pewną zabawną historię związaną z e, dwoma gośćmi z Norwegii, których pozdrawiam. E, byliśmy <laughs> kiedyś na koncercie Metalliki e, w Krakowie, tak, e, z żoną i poznaliśmy tam dwóch Norwegów. Zaraz po koncercie tam była akcja, że nie było się gdzie piwa napić, bo miasto wymyśliło, że zdemolujemy e, halę, jak wypijemy po piwie, no mniejsza o tym. Więc wszyscy walili po koncercie napić się chłodnego piwa, spragnieni, do hotelu, w którym mieszkaliśmy i tam przed hotelem też siedziało sobie dwóch Norwegów, którzy nas zagadali i powiedzieli, że chcieliby poznać Kraków, ale tak wiecie, od polskiej strony, nie tak dla turystów, byśmy chcieli zjeść coś polskiego i tak dalej. I wybraliśmy się z nimi na spacer następnego dnia, na, na Wawel, na Starówkę, na jakieś jedzenie, tak, popowiadaliśmy im trochę, czytając też z Google'a, bo my nie jesteśmy z Krakowa, ale no łatwiej nam było, tak. Więc świetna zabawa w ogóle, poszliśmy na obiad, naprawdę było mega. No i tam oni pamiątkowe zdjęcia sobie cykali, a w międzyczasie już zauważyli, że ja robię jakieś dziwne ruchy, tak? Biorę telefon, dołączam kamerę trzysta sześćdziesiąt, dołączam Hasselblada, ten zoom tam się, ten obiektyw wysuwa, oni, że to się z telefonu już było widać, że jest ciekawie, że się interesują, co się właśnie tutaj, że tak powiem, stało. Natomiast hitem było, bo oni jakby nie pytali, tylko tak widziałem, że gdzieś tam kantem oka patrzyli. Natomiast hitem było w momencie, kiedy oni pod Smokiem Wawelskim zrobili nam, zrobili sobie z nami zdjęcie pamiątkowe. No i dzięki, dzięki, super, wyślemy wam, wyślemy. No a ja niewiele się zastanawiając, wyciągnąłem to małe urządzenie, oczywiście naładowane, załadowane i tak dalej. Mówię, to poczekajcie chłopaki, um, zrobimy sobie pamiątkowe zdjęcie, ja wam wręczę je zaraz, bo... I no jakże, nie, no jak. Ja dołączyłem, nie zrozumieli w ogóle. Dołączyłem to zdjęcie, to ten Polaroid, dałem panu, który tam przechodził, żeby cyknął fotę. Pan nam cyknął fotę, e, zabrałem urządzenie od pana, ciach, drukuj, e, wyszły mi stąd <laughs> zdjęcia e, takie małe, które im po prostu wręczyłem, proszę bardzo. Możecie sobie wyobrazić ich miny, <laughs> kiedy dostali e, zdjęcie wydrukowane z telefonu. Oni zaniemówili. Od tej pory, e, szliśmy wtedy jeszcze na Starówkę, e, e, no pytali tylko o to, tak, co to jest, co to za telefon, w ogóle o co chodzi, dlaczego nic nie wiedzą o Motoroli, co tu się stało. Założę się, że przynajmniej jeden z nich kupił sobie Motorolę w Norwegii, bo akurat miał zmieniać telefon, był w szoku. Powiedział, że to mu w ogóle rozwaliło świat i on nie wie, co się właśnie stało. Także nie będziecie tego modułu używać na co dzień, tak jak powiedziałem, ale może się zdarzyć taka sytuacja, jedna, dwie, trzy, które bez tego modułu wyglądałyby zupełnie inaczej, a z tym modułem sprawią wiele, wiele, wiele frajdy i radości nie tylko Wam. Także moduł mogę tylko polecić, e, Papier do Polaroida spokojnie kupicie na Allegro czy gdziekolwiek w necie, generalnie popularny format tego papieru. No o tym, jak dzieciaki na to reagują, już nie muszę mówić. Natomiast to była zabawna historia związana z Polaroidem, a sam moduł mogę Wam jak najbardziej polecić.